Witajcie, właśnie przyjechaliśmy do Alberobello zobaczyć te słynne domki trolli.
Ale mieliśmy szczęście, już nie chcą kampery.
Ostatnie. Ostatni był. Tak, fajne miasteczko takie domków.
A te są za 3 euro. A jak kupiłam ten za... Patrz.
Przyszła nasza pizza, 3 margarity i 2 capricciozy. Cena. Woda to aż płynie z ulic, jak rzeka. Więc tam jeszcze trzeba zjechać w dół bardziej, więc raczej się nie pchamy w taki deszcz.
Okej, ma pada to ritorniamo a piedi se troviamo parcheggio. Okej. Nie, jedź, bo jakby mi się nie spodobało, zobaczymy. Później zapłacę mu, jak zaparkuję.
A co nam się nie spodoba? Musimy tu stać.
Nie no, mówi, żebyśmy mieli... Czekaj, czekaj. Ona sprowadzi kampery, będzie większe miejsce. Bo tutaj ciasno tobie. Widzisz, tam dalej w dół.
A tam widzisz, kamper koło kampera stoi.
No właśnie o to chodzi, on ci będzie pomagał.
Grazie.
To dobrze, bo jest nawet wygodne do parkowania.
A tam z tyłu jest przejazd?
Ci stiamo andando a pagare?
Biglietto, ricordatevi la targa così vi depennano.
Ok, grazie mille.
Witajcie, właśnie przyjechaliśmy do Alberobello zobaczyć te słynne domki trolli tutaj na Camper Park. Spokojnie były miejsca, zaparkowaliśmy właśnie naszego kampera tutaj, tak na rogu. Pan pokazał, ustawił nas. Idziemy pozwiedzać. Fajna pogoda, bo jest trochę tak zachmurzone, nie ma dużego słońca, nie jest gorąco. Prawdopodobnie będzie padał deszcz, ale to pochodzimy z godzinę, dwie, pozwiedzamy i idziemy dalej.
Można do prądu podłączyć.
Szczerze mówiąc, to się nam udało, bo mamy ostatnie miejsce, już nie wpuszczają żadnych innych kamperów. Ile?
Ostatnie miejsce nasze.
Tam ci mają fajnie, bo mają takie duże miejsca jak na kempingu.
No.
No można podłączyć się do prądu. Nie ma z tym problemu, ale stoimy tak, tam, za rogiem. No co, idziemy.
Ale tu jest dużo bardzo dla samochodów. Można sobie samochodem przyjechać.
Czekaj, wkładaj to na ten.
Na szybę?
Na szybę. Ale mieliśmy szczęście, już nie chcą kampery.
Ostatnie.
No.
Ostatni był.
Mamma mia.
Aha. Wzięliśmy no co, na 10
6 godzin.
6 godzin 10 euro, tak?
Tak.
6 godzin 10 euro i to musimy włożyć za szybę.
Na szybę, żeby widać było. To weź na moją stronę.
Dobra. Muszę teraz alarm wyłączyć.
Tak wygląda. Zamykamy i alarm włączymy.
Idziemy. Takie domki. Chciała na pamiątkę. Chodź, zobaczymy. No kupimy. Do sklepu. O, takie domki. Weź taki domek.
No. Ale tam są małe takie magnesik jest. 3,50. Weź sobie.
Mhm.
Tutaj takie domki. 27, 35.
Można jeszcze kupić, powoli pochodzimy tam tak z powrotem.
Tu pewnie jest pierwszy sklep, będzie najdroższy.
Taki ja kupię.
No, bo pierwszy.
No to kup, jak chcesz.
No, chcesz?
Ile kosztuje? No, to weź sobie.
Torebki jak chcecie, to Ania ma za 29 są.
3,50.
Fajnie, prawda? Fajne, fajne miasteczko takie domków. Wszystko tutaj jest.
Sobie domek kupiłam taki malutki.
Pamiątki.
No nie widać, ale taki jest malutki za 3,50 euro.
Pamiątki, bary, restauracje. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, bardzo klimatycznie. Zobaczcie.
Ale ładne. No, skarbonka.
Ale ładne to też.
Magnesy mamy?
A te są za 3 euro. A ja kupiłam ten za, patrz. Tata.
No, patrz, jeden magnes 4.
2,50.
To jest 1,5.
Tata, patrz, 2,50. A ja kupiłam to za 3.
O, to taki mały.
Za 3,50, a patrz jaki ten.
No, jak widzicie, wszędzie dużo ludzi. Każdy sobie pije piwko, winko. Wszyscy zwiedzamy, oglądamy. Dużo jest takich bocznych uliczek, które możemy pójść.
Wcale nie tak drogo, co?
A masz sery różne. Ale pogoda nam się udała, bo nie jest, no nie jest w ogóle gorąco.
Uważajcie, bo bardzo śliskie są.
A jak deszcz by popadał, to by dopiero było.
Tak, bo dzieci wszystko się...
Pasek 28, 30.
Wcale nie drogie.
Opaskę tak.
Że skórzany to
Skórzane wyroby. Spacerujemy sobie tu, ale to trzeba przyznać, że pogoda nam się udała, bo na kempingu do dzisiaj było tam 35 stopni. Tylko że kemping jest położony nad samym morzem, tak w dole, a to tutaj Alberobello jest jakby tak w górach. No i tutaj dzisiaj jest super pogoda, bo jest chłodno. Nie wiem ile jest, może 23-24 stopnie, ale słońca w ogóle nie ma. I można tutaj sobie pochodzić bardzo fajnie. Praktycznie w ogóle się człowiek nie męczy. O, a dziewczyny na zakupach. Cały czas najważniejsze rzeczy to są zakupy i pamiątki. No ale to chyba wszędzie takie. I wszyscy, szczególnie kobiety.
Taki.
Jaką chcesz? No super. Ile ona kosztuje? 2?
Chyba 2 euro. A ja widziałam taką za 1.
Tak? No to można kupić za jeden.
Gdzieś tam.
Ta za jeden, ale to taka brzydka.
Czy ten? Ta ładna.
Ja magnes.
A my 2 euro.
Andiamo. Guarda, questo è sugli scogli addirittura.
Noi vediamo, aggiungiamo, vediamo, aggiungiamo.
Tanto la cassa è sempre quella, vero?
No, questi no, io no, non mi piace.
Jak chcesz.
Co kupujecie?
Właśnie Kaja się zastanawia, czy takie coś możemy też przywiesić do kampera.
Taki może ten? Czy taki? 6 euro.
Margarita 3,50, tak?
Mozzarella 4,50.
4,50, Napolitana, 5, Romana 5, Calzone 5, Cotto di Vela Fughi, Omaż Fugi 5, Tonno.
Napolitana, Romana, Diavolo. Ale to chyba taglio. Nie wiem jak, come funziona.
Pizza Rossa. Trzeba iść tam domówić. Także usiedliśmy w pizzerni, zamówiliśmy pizzę, czekamy.
To?
3 margarity i 2 capricciozy.
Tak, ale to było 3 euro to Marlenie. To twoje, to twoje.
Nawet nie drogie, bo margarita kosztuje 5 euro, a capricciosa 5,50.
No, ja jej kupiłam.
A jedno Alberobello magnes nasz.
A to jest moje, dwa.
Ja to wszystko.
Oglądają swoje zakupy.
A to gdzie masz?
Chyba u was mają.
Sticker do kampera.
Co? A, to nie otwieraj tych.
Czekaj, zobaczę, coś tu jest.
Jeszcze jak chcesz. Gwizdek.
50 euro.
No, jak zagwizdź.
Attenzione, quindi tre margherite e due capricciose, giusto?
Sì.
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 Da bere gradite qualcos'altro?
Avevamo preso l'acqua, non so, più chcesz?
Nie.
A nie, to masz kierować.
Tu mamy wodę, co jeszcze?
Cola?
Może jeszcze jedną wodę i tyle.
Attenzione.
Magari un'altra bottiglietta d'acqua se è davvero.
Sì, scusami. Un'altra mezza o da litro?
Un'altra mezza.
Ah.
Grazie.
No, litro?
Litro? Litro.
Un litro naturale, oh.
Lì. Ci abbiamo ripensato.
Va bene. Grazie. Noi. Prego.
Grazie.
Połóż sobie tam na ziemi.
Przyszła nasza pizza, 3 margarity i 2 capricciozy. Tak wygląda.
Podłogę wezmę.
O nie, dziecko, na podłodze nie.
No super ciasto, takie cieniutkie.
Mięciutkie, cienkie.
I znowu.
Kaj nie chce się już kroić tej pizzy, więc postanowiła zjeść pół naraz.
Perito.
I tyle mamy do zapłacenia.
Mało.
I co tu jest? 3 margarity, 2 capricciosa, jedna duża woda, 36,50 euro.
Mało.
Także nawet niedużo. O, takie długopisy fajne są, no.
No.
No, noi ce l'abbiamo verde.
Ile kosztują? 4.
4?
Cucina per marrone e verde, prendiamogliela blu. Vabbè. Fai il contrasto. Faremo così. Se lo dice lei mi fido.
Mi piace il colore questo.
Penso si sia visto.
Ale ładne.
Mhm.
Portapillola, compressa.
Patrz, jakie fajne marionetki dodatków.
Signora, grazie a voi.
Grazie. Grazie. Buon lavoro.
Grazie.
Grazie.
Prego.
Tu Marcia.
Prendiamo. Ma che me ne
Credo, aspetta, mi sa.
Ale makaron.
Ale makaron.
Jak
Tata, pokaż makaron.
No za wcześnie.
O tu?
Mamy 40.
Na lasagne.
Fajne makarony.
No.
Zobacz ten, jaki kolorowy.
Tu, jaki długi.
Zaczekamy.
No już nagrałem właśnie.
Kiedyś kupimy jakieś.
Takie papryczki.
Limoncello.
To mówią, że dobry lak dostaniesz.
Olej. Oliwa z oliwek.
O tu? Co to jest? A, marmalade taki chyba.
Kawę można, a nie, to można spróbować.
No to można spróbować.
I tu, tam są jeszcze.
Co to jest? Oregano?
Oregano suszone.
Kupujesz?
No.
Za ile?
4 euro.
Taras widokowy na schod, na górę. Po schodkach.
Się płaci?
Tak. No, fontanna.
Mam to karę.
O, skarpetki możemy kupić?
Patrz.
Tak, tu.
A patrz, coś tutaj. O, co to jest? O, to Sleeping Beauty and the Beast.
A. <laughs> A pod spodem ma drugą?
Snow White. To jest chyba ta, co jabłko jej dała.
Aha.
I to jest...
Czerwony kapturek.
Tak, i...
Jest babcia.
No. I tutaj patrz, jest...
A, zamienia się. Zamienia się lalka w inną lalkę.
Patrz, to jest fajne. Mogę taką?
<laughs> Jesteś za dużo już na lalki?
Ale fajne on. To jest Cinderella.
Mhm. Czekaj, wejdziemy na górę, ale tutaj jest tak dosyć nisko, trzeba się schylić.
Ale ślicznie.
O, stąd jest widok fajny.
Rozumiesz?
O, pada już deszcz.
Tak?
Pada?
O, weszliśmy sobie tutaj na taras widokowy. W jednym sklepie można kupić pamiątkę. Jeżeli kupi się pamiątkę, to po prostu oni pozwalają wejść na taras na górę. Jest fajny widok stąd z góry. Praktycznie na całe miasteczko.
Kajo. Czekaj, czekaj, Kajcia. Teraz Dalia.
Dobra, schodzimy z powrotem. Trzeba uważać na głowy.
Schody. Uwaga.
Grazie.
Ciao, grazie. Ciao.
Gli servono tre
O, tam chyba, tak? Czy nie? W górę?
Tam, tam.
Dobra, idziemy.
Dobra, chyba wystarczy zwiedzania. Chodziliśmy parę godzin, zjedliśmy pizzę i wracamy do kampera. Zaczyna błyskać, chyba będzie niedługo burza. Także nie ma co tutaj już za długo siedzieć. Parę godzin jesteśmy, kupiliśmy parking na 6 godzin. Tak, na 6 godzin za 10 euro. To kończymy tutaj wycieczkę na tych fajnych domkach. Zmierzamy w stronę kampera. Pogoda nam się udała, bo jest naprawdę fajnie, chłodno, lekki wiaterek. Pewnie będzie niedługo burza, ale zobaczymy. Może miejmy nadzieję, że uda nam się wrócić na kemping i na kempingu nie będzie, bo w nocy to padało bardzo mocno. Była burza i no tak ciężko się trochę spało, bo było głośno, ale fajnie było. Także idziemy do kampera, zobaczymy jak tam. Czy jeszcze dzisiaj gdzieś pojedziemy, czy nie, to się okaże. Zobaczcie, już idziemy do naszego camper parku. Tak wygląda wjazd. Wejście tutaj do camper parku w miasteczku Trulli w Alberobello.
Albello, powiedz 5 drzewa.
Cena O, teraz jest dużo miejsca już, nie? Także nawet jak ktoś chce przyjechać, to można wieczorem przyjechać, wtedy jest miejsce, przenocować i od rana sobie zwiedzać. Bo jak się przyjedzie tak jak my około godziny 12-13, no to już może nie być miejsca. Bo dla nas było ostatnie miejsce praktycznie już. O. A my stoimy tu. Fajne ma poziomowanie.
On przez to ci robił
Ciao Alberobello.
Ciao, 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 everybody!
No, także niestety we Włoszech też pada deszcz czasami i jest zimno, tak jak teraz.
Polignano a Mare, tak.
Polignano Mare na taką słynną plażę, prawda? Bardzo ładną, a mało, o kurde. Bardzo mało, ale bardzo ładną. Ale był dół, tu wody tyle płynie, to masakra.
Dobrze drogi zrobione.
Nie jest przystosowane, dużo nie ma takich odpływów, nie? Porobionych. Polignano Mare, Mare, zona 30.
Bandiera blu.
Ale wody? Tak. Lepiej nie jest.
O kurde, to wszystko tu spływa. Z góry, to ze studzienki wypływa.
Bo zobacz, zapchany.
Dużo wody?
Tak!
Co ty mi nie mówisz, że ja złą stronę jadę.
Zapchane chyba, czy co?
No nie wiem, czy tam jest sens jechać.
Nie, już coś wracamy.
Wracam.
No.
Pada, nie ma tej.
Co tam będziemy robić?
I to jest obok plaża, tak?
Nie chodzi o plaży, dziecko, tylko chodzi, że teraz deszcz to...
Bo nawet boję się wjeżdżać w te dół tam.
Zapomniałam, że to
Mieliśmy jechać na plażę w Polignano di Mare, ale niestety nie udało się. O, taki deszcz pada. Woda to aż płynie z ulic, jak rzeka. Więc tam jeszcze trzeba zjechać w dół bardziej, więc raczej się nie pchamy w taki deszcz. Wracamy na kemping. A przejaśnia się, może uda się nam uratować jeszcze krzesła i nam nie zmokną, bo wszystkie krzesła i stoły zostawiliśmy na naszej parceli. Także jedziemy. Zostało 12 minut do kempingu. Zobaczymy, czy zmokło, czy nie zmokło.